Antysystemowy Grzegorz Braun został czarnym koniem wyborów prezydenckich. Żaden sondaż nie dawał mu więcej niż 5%. No te, które dawały mu 5%, to też były sondaże skrajne. Tymczasem uzyskał 1 242 917 głosów, co przełożyło się na 6,34 punktów procentowych. Czym spowodowane jest tak wysokie poparcie? Zapraszam na najnowszy odcinek W skrócie Polska. Grzegorz Braun od lat budzi kontrowersje za swoje czyny. Ostatnie zniszczenie wystawy poświęconej osobom LGBT w Sejmie, zakłócenie minuty ciszy w Europarlamencie, czy chyba najsłynniejsza akcja, zgaszenie przy pomocy gaśnicy świec chanukowych, inaczej menory, w Sejmie. Mimo tych kontrowersji uzyskał 1 200 000 głosów, co przełożyło się na ponad 6%. Jak? Czym jest spowodowany ten sukces? Powiedzmy sobie na początek, kim jest Grzegorz Braun. Otóż jest polonistą i reżyserem. Na swoim koncie ma ponad 20 filmów, z czego najpopularniejszy to Plusy dodatnie, plusy ujemne o współpracy Lecha Wałęsy z tajnymi służbami PRL. W 2015 roku wystartował w wyborach prezydenckich, uzyskując 124 tysiące głosów, co przełożyło się na 0,83%. W 2019 roku wziął udział w przedterminowych wyborach na prezydenta Gdańska. Uzyskał 11%, co dało mu drugie na 3 miejsca. W tym samym roku uzyskał mandat posła na Sejm dziewiątej kadencji z ramienia Konfederacji Wolność i Niepodległość, jednocześnie zostając jedynym posłem swojej partii Konfederacja Korony Polskiej. W tej kadencji Sejmu zasłynął z walki z obostrzeniami covidowymi, wykrzyczał do ministra zdrowia Adama Niedzielskiego: „Będziesz pan wisiał”, za co ówczesna marszałek Elżbieta Witek złożyła wniosek do prokuratury, ale sprawę umorzono. W 2023 roku skutecznie ubiegał się o reelekcję. W tym samym roku, w grudniu, zgasił świecę chanukową przy użyciu gaśnicy, za co Sejm uchylił mu immunitet.
Od tego momentu gaśnica stała się jego symbolem rozpoznawalnym, co wykorzystuje medialnie. W wyborach do Europarlamentu w zeszłym roku przy każdym spotkaniu zaczął podpisywać gaśnicę. Zresztą sam powiedział, że on to zrobił dla rozgłosu medialnego. I teraz proszę mnie tu nie kojarzyć z żadną opcją, ale sam jestem w posiadaniu takiej gaśnicy. To jest, proszę Państwa, gaśnica proszkowa. Z proszku gaśniczego, z proszkiem gaśniczym 1 kilogram. Tak, był u mnie w okolicy Grzegorz Braun, pojechałem i podpisał mi tą gaśnicę. Ale to nie jest tak, że ja popieram jedną opcję, ja zbieram gadżety wyborcze. Tu mam jeszcze plakat Adriana Zandberga, Mentzena, tam plakat Trzaskowskiego. O, a tu też jest ulotka Grzegorza Brauna. Dobra. Więc wiecie. Kontynuując. W zeszłorocznych wyborach 9 czerwca startował z okręgu Małopolska i Świętokrzyskie z drugiego miejsca list Konfederacji. Przegonił Konrada Berkowicza, uzyskując 100 tysięcy głosów. Oznaczało to, że został eurodeputowanym, ale również w Europarlamencie z jego udziałem nie zabrakło kontrowersji. W styczniu tego roku zakłócił minutę ciszy w Parlamencie Europejskim dla ofiar Holokaustu, nawołując do modlitwy dla ofiar żydowskiego ludobójstwa w strefie Gazy. Przewodnicząca Parlamentu Europejskiego Roberta Metsola w związku z tym wybrykiem nałożyła na niego karę finansową oraz zawiesiła go w obradach Parlamentu Europejskiego na pół roku. Parę dni przed tym wybrykiem, 15 stycznia, ogłosił start w wyborach prezydenckich. 2 dni później został wyrzucony z Konfederacji Wolność Niepodległość. Przez całą kampanię najlepsze sondaże dawały mu 4,5%. Tymczasem uzyskał 6,34%, zajmując czwarte miejsce. Co stoi za jego sukcesem, że przegonił drugą osobę w państwie, Szymona Hołownię i Adriana Zandberga? Kontrowersje na pewno mają z tym dużo wspólnego. Grzegorz Braun prowadził świetną kampanię wyborczą. Odwiedził od 26 stycznia do końca kampanii 139 powiatów. Była świetnie rozegrana medialnie. Codziennie po parę postów na Facebooku, Instagramie, Xie, często na TikToku i YouTubie. Ale pomyślmy też inaczej. Grzegorz Braun jest kontrowersyjny. Media mówią o nim, ale tylko w negatywnym znaczeniu. On wykorzystuje to, mówiąc, że media głównego ścieku go nienawidzą, Dlatego elektorat, który może być antysystemowy, oddał na niego głos. Sam przy ostatniej debacie w TVP powiedział: 120 organizacji żydowskich potępia mnie w ostatnich dniach. Banderowcy umieszczają mnie na swoich listach proskrypcyjnych, ale oni nie idą po mnie. Idą po was, drodzy państwo. Ja tylko stoję im na drodze. Jako ciekawostkę mogę też podać, że Grzegorz Braun uzyskał najwyższe poparcie w grupie ludzi wykształconych zawodowo, bo aż 7,3%, dalej z wykształceniem średnim 6,9% i z wykształceniem wyższym 5,3%. Ale wracając jeszcze na chwilę do jego kampanii, dużo ludzi zna go właściwie tylko z kontrowersji. W związku z tym on to wykorzystuje, że media się go boją, jest bardzo konserwatywny i może elektorat PiSu, elektorat Karola Nawrockiego zdecydował się zagłosować na Brauna, bo Nawrockiego wcześniej nie znali. Jest reżyserem, miał świetny spot w telewizji publicznej, prosty, z przekazem mobilizującym, bym powiedział. Dodatkowo był profesjonalny. Podsumowując, wynik Brauna zaskakuje. Stworzył silny elektorat, z którym może wprowadzić do przyszłego parlamentu silną reprezentację. Pamiętajmy też, że decyzyjność wyborców zależy od rodzaju wyborów. Najlepszym tego przykładem jest chyba SLD, które w 2019 roku w wyborach parlamentarnych uzyskało ponad 12%, a już parę miesięcy później w wyborach prezydenckich ich kandydat, wspólny kandydat Lewicy, Robert Biedroń, uzyskał 2,22. Jak będzie z Grzegorzem Braunem? Wszystko rozstrzygnie się w październiku 2027 roku. Zachęcam do subskrypcji. To wszystko z mojej strony. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.